Nuda. Muszę znaleźć coś fajnego. Coś fajnego, coś... A, a co to? Czyli to program do animacji. No dosyć osób korzysta z tego programu. A jedynym sposobem jest... Hmm, dobrze mi idzie. Chyba nawet bobasy mogą zrozumieć ten program. To będzie krótki montaż, w którym przedstawię wszystko, co zrobiłem. No dobra, dobra, to tu, to tu, dobrze, tak, tak, dobrze, to wygląda jak ja, o. Skończyłem wszystkie filmy, które zrobiłem, będą występowane na moim kanale w tych datach. No to wesołych świąt!